I witam wszystkich bardzo serdecznie. W końcu jakiś filmik wpadnie. Pewnie już myśleliście, że już jest dawno po zawodach u mnie, ale nie. Za chwilkę wyjaśnię, o co chodzi, czemu nie było filmików wcześniej. Mamy dzisiaj niedzielę, 1 września. Jesteśmy aktualnie na trzecim locie konkursowym. Ptaszki dzisiaj były wypuszczone o godzinie 8 rano. Mają do przelecenia około 220 km do mnie. No, pogoda jest, jak widzicie, jest słonecznie, fajnie, ale jest też taki leciutki wiaterek spychający wiaterek w lewe skrzydełko, więc no troszeczkę ptaszki będą musiały pomachać skrzydłami. No ale zobaczymy, no myślę, że przygotowane są ok. Przynajmniej się starałam zrobić to, co mogłam, żeby je przygotować. Moich gołąbków poszło 6 sztuk. 6 gołąbków. Jedna samiczka została w domku. Za chwilkę przejdziemy do środka, pokażę Wam, jak samiczka wygląda. Jest to samiczka, która doleciała w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu w czwartek z pierwszego treningu naszego, także samiczka no kompletnie jest bez doświadczenia. Miałam ją wczoraj wrzucać na koszowanie, ale stwierdziłam, że szkoda po prostu zachodu. Szkoda tipesa na tego gołąbka. Będzie sobie siedziała i będzie później po prostu pomagała przyszłym młodziakom w przyszłym roku w treningach, w oblotach. Więc to będzie taka samiczka tutaj do trenowania. Ale wracając do lotu, poszło 6 gołąbków, w tym też 2 doloty z treningów. Jeden z treningu, drugi dolocik jest z pierwszej próbki kabinowej. No to jest samiczka jedna, co uciekła na wkładce. <laughs> Przyleciała w zeszłym tygodniu w poniedziałek. Także poprzedni tydzień to był tydzień dolotów. A czemu tak mało gołąbków zostało, no to powiem już później. Powiem później. Także czekamy na gołębie. Jest godzina teraz, już Wam mówię, 9:36, więc gołąbki są w powietrzu już godzinkę 36 minut. Godzinkę 36 minut, więc myślę, że jeszcze jakieś drugie tyle przed 11, około 11 powinny się ptaszki pojawić. Dobra, wejdziemy sobie do gołębnika. O, samiczka sobie akurat siedzi na wolierce tutaj.
O proszę. To jest 4086 samiczka. Bardzo fajna dziewczynka. Tipesa też nie miała przyporządkowanego, więc tym bardziej mi to dało troszeczkę do myślenia, żeby ją jednak zostawić i nie męczyć już. Oczywiście samiczka była odizolowana po przylocie. Nie była wpuszczona od razu do stada, żeby sobie ktoś nie pomyślał źle. No, gołębnik wysprzątany, czyściutki. Karmnik jeszcze pusty. Wiadomo, czekamy na ptaszki. No, nic tu nie ma, zobaczcie. Dobra. To w tym przedziale sobie siedzi ta samiczka. Co zostało? Tutaj, zobaczcie, piękna dziewczynka. No, także tutaj też jest pusto. I co, moi drodzy, czekamy na gołębie. Mam nadzieję, że będzie co nagrać. Jeszcze z takich może informacji, bo w sumie i tak czekamy, i tak czekamy. To sobie trochę pogadam. Nagrywałam wszystkie filmy, powiem tak. Od pierwszego próbnego nagrywałam wszystkie filmiki. Oprócz pierwszego lotu konkursowego, bo wtedy faktycznie nie miałam technicznie możliwości, żeby go nagrać. Ale pierwszy próbny, znaczy film z pierwszego próbnego mi YouTube ściągnął. Myślałam, że ja gdzieś tam przez przypadek usunęłam, ale nie. YouTube mi ściągnął za przekleństwo, niestety tam to jedno malutkie takie się wkradło. No i amen w pacierzu po filmie. Później drugi próbny nie był nagrywany, ponieważ byłam w pracy. Był to poniedziałek, 12 sierpnia. Byłam wtedy w pracy, więc nie było jak nagrywać. Później pierwszy lot konkursowy nie był też nagrany, bo też nie miałam jak. Tutaj gołębnik miałam tak pozastawiany, że maszynami i wszystkim, że nawet nie było sensu tego nagrywać. No i drugi lot konkursowy już nagrałam tydzień temu. Mówię, kurde, fajnie, przyleciały sobie gołąbki. Przyleciały sobie fajnie ptaszki. No i co? Nagrałam wszystko od początku do końca, nawet końcówkę sobie później wieczorkiem też, ale nie przejrzałam sobie tych, <clears throat> wiecie, tych fragmentów, nie, co nagrywałam na przylocie. I jak później sobie to odtworzyłam, zanim wrzuciłam na YouTube, całe szczęście, no to się okazało, że to się kompletnie nie nadaje do opublikowania.
Bo nic na tych filmach nie było widać, więc no z drugiego lotu konkursowego też nie ma filmu. Ale teraz jest trzeci lot konkursowy i mam nadzieję, że się uda. Aż się modliła, że mi te gołębie... Wczoraj się modliła, że mi te gołębie dzisiaj przyleciały, bo naprawdę mam bardzo małą grupkę ptaszków, ale pokazują się niektóre gołąbki fajnie dosyć. Mamy samiczkę, która ma dwa konkursy na dwa loty, więc mamy gołąbka z kompletem. Mamy jeszcze jednego samczyka, który ma jeden konkurs na dwa. Więc no fajnie, no fajnie, fajnie, tym bardziej, że to są początki. Została mi naprawdę garstka gołębi, ale to za bardzo mnie to nie zniechęca, ponieważ te ptaszki akurat pokazują cokolwiek. Widzę po nich, że mają coś w tych główkach. Karmione ptaszki są wszystkie tak samo, tak jak mi kolega powiedział, mnie troszeczkę tym uspokoił. Karmione ptaki są tak samo, trenowane są tak samo, piją to samo, wywożone są też tak samo, na obloty są puszczane tak samo, więc skoro jedne gołąbki mogły dać radę, to i drugie powinny, prawda? No ale wiadomo, nigdy do końca nie wiemy, co się po trasie dzieje. Z poprzedniego lotu, na poprzedni lot włożyłam <clears throat> 9 gołębi. Włożyłam 9 gołębi, wróciły mi 4 i jedna samiczka była zgłoszona pod Kutnem, więc no troszeczkę ją zwiało na północ. Na pierwszy lot konkursowy, żeby wam teraz źle nie powiedzieć, włożyłam 13 gołębi. To wtedy 9 wróciło, nawet wam wstawiałam wam shorta na YouTube, taki króciutki, no właśnie, bo nie mogłam wtedy nagrywać, więc ja wam rzuciłam takiego krótkiego shorta, żeby wam powiedzieć, jak lot wyszedł. No i wtedy samiczka zdobyła sobie wtedy ten swój pierwszy konkurs. Była na pozycji 340 w oddziale, więc naprawdę fajnie. Później na drugim locie konkursowym, no przyleciałem już tylko 4 gołębie. Najlepsze jest to, że nie wróciły takie gołąbki, które sobie dawały radę do tej pory cały czas na treningach, nigdzie się nie zawieszały i jak już się zawiesiły raz, to no to już na amen, nie? No. No i wróciły 4 gołąbki, 2 w konkursie były wtedy. Teraz, żeby wam dobrze powiedzieć, chyba 213 gołąbek na oddział i 234 albo 243, już teraz nie pamiętam. Ta samiczka właśnie była druga na gołębniku, więc to była sobie tam ten 243 albo 234, już teraz nie pamiętam dokładnie, który to był konkurs na liście oddziałowej, więc sobie tutaj wam wrzucę dokładnie.
No więc mamy samiczkę. Mamy samiczkę do tej pory na komplecie, więc wiadomo, na którego gołębia teraz czekam. Pokazują się na niebie gołąbki, ale to nie moje. Na 100%. Na pewno to są pocztowe. No, moje będą troszeczkę później, wiadomo. Ale wracając do tematu. No, także na tą samiczkę teraz czekam. Mam nadzieję, że jej się uda jakimś cudem tutaj przylecieć. Jak wkładałam wczoraj na koszowaniu gołąbki, no to w ręce były fajne. Ręce były fajne. Te dwa doloty, nie wiem, czy one sobie poradzą, bo to są ich pierwsze kabiny, tak? Tak naprawdę. Więc tutaj może być znak zapytania, ale pozostałe cztery gołąbki mam nadzieję, że sobie poradzą. I za tydzień będziemy mogli dalej gołąbki jakieś włożyć na lot. No, za tydzień już mamy 200. Tam jest chyba 200, 250 chyba tam jest ostatni. No do mnie zawsze te 20 km trzeba doliczyć, więc to mnie jest 270, dlatego zapamiętałam, że 270, nie mogłam sobie przypomnieć, ile jest tam do oddziału, nie? Ale nieważne, no w każdym bądź razie dzisiaj jeszcze mamy jeden konkursik. Mam nadzieję, że nie ostatni dla nas. Tutaj sąsiad jak zwykle gołąbki swoje dopuścił. No, także czekamy na gołębie. Już koniec tego gadania, jest 9:44. No jak coś się zacznie pojawiać, to włączę kamerkę. <laughs> I mam nadzieję, że się teraz uda nagrać. Tutaj mamy zegar pod bluzą, żeby się nie nagrzał za bardzo. No, także czekamy na gołąbeczki. Czekamy na tą samiczkę i czekamy na jeszcze tego samczyka. To są dwa niebieskie gołębie, które zdobyły te konkursiki. Drobne, bo drobne, ale dla mnie bardzo ważne. No, a pozostałe dwa gołąbki, które wtedy przyleciały, to jest szpak, pstry i taki połowy samczyk bez pasów. Bardzo fajny gołąbek. Mamy ulubieniec mojej. Mama sobie wybrała jednego gołąbka takiego <laughs> tutaj. No i sobie daje radę. No, także czekamy na gołębie. I już nie wiem, który raz to powiedziałam, ale dziś mi się nie chce, kurczę, ucinać tego. Ale powiem wam, że na jednym ciągu jest 12 minut, także no, także robimy cięcie. <laughs> I jak coś się pojawi, to włączę kamerkę i będziemy dalej nagrywać.
Mamy pierwszego gołąbka, ale jest strasznie późno. Chodź, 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 chodź. No skakuj, skakuj dziewczyno, skakuj. Bardzo późno, samiczka. Chodź, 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 chodź. Odbiła się. I co? Dolot, moi drodzy. No powiem wam, że nie jest za ciekawie ogólnie. Ale nie tylko u mnie. <laughs> No. Zobaczmy, której się odbiła samiczka. Nie widzę, kurde. 11:50. O jest, o jest. No nie jest ważne, że jest. Ale szła od północy dziewczyna. Więc... No, ale kurczę, fajnie, bo to pierwsza kabina tej samiczki i przyleciała. No, także jestem w szoku. Siwej dalej nie ma. I reszty gołębi też dalej nie ma. No. No i witam, moi kochani. Dogrywamy końcówkę filmu. Już w sobotę niestety. Dopiero w sobotę, bo nie miałam jak tego nagrać. No. Mamy tyle gołębi. Z tamtego lotu przyleciały dwa. Na 6 włożonych. Tej drugiej już nie nagrałam, ponieważ ona przyleciała na wieczór. Jest to ta tutaj niebieska samiczka, która ma obecnie dwa konkursy. No, myślałam, że sobie poradzi teraz jeszcze w niedzielę, ale niestety wiaterek ją pokonał. Ale ważne, że jest, przyleciała. Doleciał nam jeszcze jeden samczyk, ten nakrapiany, który zaraz dostanie w pałę, jak tak będzie ganiał mi te dziewczyny. No i co? Miałam nagrać końcówkę już w poniedziałek, jak będą wyniki, ale nie miałam jak tego zrobić. Później w tygodniu miałam nawał pracy w robocie u siebie, więc tym bardziej nie było jak. Ptaki były tylko wywiezione raz w tym tygodniu, więc no masakra. Nie dała się po prostu inaczej. Ale wracając do poprzedniego lotu, to ciemna pstra udało jej się złapać w konkursie. Samiczka była 222 na liście oddziałowej, więc fajnie. Więc fajnie poradziła sobie pierwszy raz do kabiny włożony gołąbek i ptaszynka siada sobie w konkursie. Co prawda to jest nie byle jaki gołąb. <clears throat> Ma bardzo fajne pochodzenie.
Drzwi mi wariują tutaj w gołębniku. No i co? I z dolotów jeszcze to wczoraj doleciała też mi fajna samiczka. Też z bardzo fajnej, to jest bardzo fajnych gołębi, więc się cieszę. I co wam mam tutaj jeszcze wam powiedzieć? Szykujemy ptaki na jutro, na niedzielę. Dzisiaj jest koszowanie. Pojadą 3 gołąbki. To co tutaj teraz widzimy na kamerce. 40, 86 jeszcze zostaje. Jeszcze zostaje. Znaczy już zostaje, bo właściwie to już nie będzie wkładana do kabiny. Będzie robiła jako statysta <laughs> w gołębniku, żeby nie było pusto. I co? Jutro lecimy 300 km, 330 do oddziału, 350 do mnie. Gołąbki już dostały <clears throat> drugą porcję jedzonka. Mamy godzinę 10:20, one już są po jedzonku. Po jedzonku <clears throat> pierwszą porcję dostały o 7 rano. O 7 rano to była taka 1/4 dawki, którą normalnie jedzą. Gołąbki wyglądają dość fajnie. Jeszcze przy łapaniu do kosza. Zobaczę, jak wyglądają w ręce. Jak łapałam w czwartek na trening, to wyglądały fajnie, poradziły sobie, przyleciały normalnie, bez żadnego spóźniania. Ta samiczka też jest z nimi wożona, ta nakrapiana. <clears throat> No i na tą chwilę co? Mamy tutaj 4 ptaki i jeszcze mamy 2 gołąbki w izolatce. Dwa gołąbki jeszcze są w izolatce, więc <clears throat> no więc łącznie mamy 6 gołębi. Ale jeszcze tutaj wam pokażę za przedziałem. Siedzą 3 takie małe szkraby, ale to o tym wam powiem już później. Dopiero na podsumowaniu właściwie tego sezonu. Więc jeszcze jest trochę czasu. Taka mała będzie niespodzianka.
No i co? <clears throat> Teraz na tą chwilę mamy dwa gołąbki. Mamy dwa gołąbki z ptaków od Daniela Roguta. Mamy dwa gołąbki od Krzyśka Pawelczyka i ta samiczka też po parce od Krzyśka jest. I mamy jeszcze jedną samiczkę tutaj, ta niebieska z dwoma konkursami. To jest samica, która jest z gołębi od Piotrka Płóciennika. Więc takie gołębie się ostały. Tak jak podejrzewałam, tak też się <laughs> stało. No, zobaczymy, jak sobie poradzą gołębie teraz w niedzielę. Te trzy tutaj. Szczerze, będzie ciężko. To będzie naprawdę ciężki lot dla tych gołębi. Obawiam się tego lotu, nie mówię, że nie, bo jest podsilny wiatr dosyć. No ale może sobie gołąbki poradzą. Liczę tutaj na te dwa najbardziej. Na te dwie samiczki. Mam nadzieję, że sobie poradzą. <clears throat> No dobra, bo ja muszę już iść. Jeszcze dzisiaj o 11 dostaną wanienkę, żeby się wykąpały przed lotem. <clears throat> I to będzie już koniec na ten tydzień. Reszta już zostanie <clears throat> w ich skrzydłach. No, jeszcze dzisiaj wrzucę ten filmik. <clears throat> Boże, nie mogę mówić. Jeszcze dzisiaj wrzucę ten filmik i jutro nagrywamy przylot ostatniego lotu konkursowego. Lotu numer 4. <clears throat> Także trzymajcie się wszyscy. Przepraszam, że tak długo filmu nie było. Że tak długo filmu nie było. Ale jutro już normalnie nagram ostatni lot. Mam nadzieję, że coś przyleci. <laughs> Żeby nie było wstydu. I tyle. I później jeszcze zrobimy taki filmik podsumowujący cały, cały sezon lotowy. Co robiłam, co robiłam źle. Bo już <clears throat> trochę wniosków jest wyciągniętych. A piękne są te gołębie, co? Dobra, trzymajcie się wszyscy i do jutra. Życzę udanych lotów wszystkim, bo jutro naprawdę będzie ciężka niedziela dla oddziału. Także trzymam kciuki za udane loty i do usłyszenia. Cześć.